Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, chciałbym, byśmy dzisiejsze nasze rozważania dotyczące liturgii słowa oparli na prawdzie. Można powiedzieć, że temat tej prawdy przebija przez wszystkie czytania mszalne, począwszy od dziejów apostolskich, przez list świętego Jana Apostoła i wreszcie gdzieś ma to umocowanie w tej przypowieści Jezusowej o trwaniu w winnym krzewie, którym jest Chrystus. Widzimy świętego Pawła. Myślę, że każdy z nas doskonale zna historię świętego Pawła i wie o tym, że zanim on został wyznawcą Chrystusa, aż do tego stopnia, że poniósł śmierć za Chrystusa, był zwolennikiem karania, więzienia chrześcijan. Gorliwy Żyd, faryzeusz, rzeczywiście przekonany bardzo mocno o tym, co jest, mówi jego wiara. Oto gdy rodzi się nowa droga, to przecież musimy mieć świadomość, że dla pobożnych Żydów to była po prostu sekta. Sekta, która na dodatek widziała w Jezusie Boga. Dlatego całkiem naturalną reakcją było to, że ta sekta w ich rozumieniu była zwalczana, że była traktowana jako odstępstwo od wiary. Dlatego ta gorliwość Szawła, dlatego to jego zaangażowanie, dlatego ta jego, można powiedzieć, praca usilna na to, żeby przywrócić jedność właśnie w tym rozłamie, który dokonał się w religii żydowskiej, tak można by było powiedzieć.
To, co trzeba pochwalić Szawła, to właśnie to jego zaangażowanie, to właśnie to jego głoszenie słowa, to jego wierność, dbałość o to, co ma być czyste, co ma być nieskazitelne, co ma być w łączności z Bogiem. Ale święty Paweł uczy nas jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Uczy nas mianowicie tego, że człowiek może w życiu się pogubić. I może nawet w tym pogubieniu być bardzo, bardzo gorliwy, może być bardzo takim praktykującym. Ale gdy poznał prawdę w drodze do Damaszku, to jest gotowy porzucić dotychczasowe życie. Prawda ma taką moc, że człowiek, kiedy ją poznaje, to czuje się poniekąd nią zniewolony, pociągnięty do jej wyboru, do życia prawdą. Myślę, że żyjemy w czasach, które rzeczywiście zanegowały wiele wartości uniwersalnych. Że dzisiaj rzeczywiście odrzuca się także prawdę obiektywną. No skoro w dużej mierze odrzuca się Boga, który jest umocowaniem tych wartości uniwersalnych. Kiedy żyje się tak, jakby Boga nie było, to rzeczywiście te wszystkie pojęcia, te wszystkie wartości, prawdy, dobra, piękna, co często zresztą o tym podkreślamy, też są zanegowane. Ta klasyczna definicja prawdy, która mówi o tym, że jest to zgodność sądu z rzeczywistością, zostaje poddana wątpliwość. Dzisiaj widzimy, że każdy może mieć swoją prawdę. Chciałby się tutaj zacytować księdza Tischnera, który mówił o tym, że jest prawda, półprawda i ta trzecia część prawdy, której może nie wypada powiedzieć w kościele. Ale to jest właśnie to, czy człowiek dzisiaj szuka prawdy, czy człowiek dzisiaj gdzieś nie pogubił się, tak właśnie jak ten Szaweł, właśnie w prawdzie, w tym odejściu od prawdy. Wydaje się, że jest to naturalna konsekwencja, że kiedy człowiek odrzuci prawdziwego Boga, Boga, który objawia się w Jezusie, to jest skazany właśnie na pewną taką wędrówkę w pewnej ciemności, że jest skazany na pewne poszukiwania, jest skazany na pewne pytania, wątpliwości, ponieważ jedyną osobą, która wtedy mówi mu o prawdzie, jest tak naprawdę on, albo przyjęta przez niego jakaś ideologia, jakaś filozofia życia. Przypomina mi się pewne wyznanie, świadectwo młodej kobiety, którą na jednym z portali społecznościowych możemy odnaleźć jako matka Polka.
Pisze ta dziewczyna takie świadectwo, ona w pewnym momencie swego życia bardzo mocno poszła za pewną ideologią feminizmu. I rzeczywiście, być może te jakieś wcześniejsze doświadczenia trudnych relacji z ojcem spowodowały, że zwątpiła w męskość, zwątpiła w ojcostwo. I rzeczywiście gdzieś może weszła w takie kręgi, w taką środowisko ludzi, którzy właśnie jako remedium na kryzys ojcostwa, kryzys mężczyzn, idzie właśnie w jakieś nienaturalne wynoszenie praw kobiet. Można powiedzieć taki pewien antagonizm pomiędzy mężczyznami a kobietami. I daje ona świetne świadectwo tego, jak wyleczyła się z tego feminizmu, jak wyszła właśnie z tej pewnej ideologii, którą dzisiaj też widzimy, jest ona jakoś tak podsycana. Chyba właśnie po to, żeby tam była tak zwana walka klas, jak w tej teorii marksistowskiej. A mianowicie gdzieś były organizowane protesty, więc ona naciągnęła partnera, z którym akurat wtedy była, wzięła prawie jego pół wypłaty, narobiła kanapek, narobiła jedzenia, narobiła herbaty w termosy, ruszyła w drogę, pokonując sporą odległość, ponieważ słyszała, że to jest środowisko bardzo uciskane, że jest to środowisko niemalże prześladowane, tak jak zresztą to na co dzień te środowiska niszowe, że tak się wyrażę, przedstawiają sytuację swoją w naszej ojczyźnie. I mówi, jakież było jej zdziwienie, kiedy zajechała właśnie na miejsce tego protestu, tych organizacji feministycznych, organizacji mniejszościowych i tak dalej, i zobaczyła ludzi zadowolonych, ludzi wypoczętych, ludzi najedzonych, ludzi, którym nie grozi żadne prześladowanie, nie grozi żadna jakaś szykana ze strony rządu czy ze strony społeczeństwa. Mówi, wściekła się, ponieważ nikt nawet <laughs> nie chciał jeść tych kanapek, które ona z taką pieczołowitością robiła, na które przeznaczyła połowę pensji swego partnera, którego jeszcze naciągnęła na to, żeby ją wiózł, chociaż on przed chwilą wrócił z pracy zmęczony. I wtedy rzeczywiście zobaczyła, że rozmija się jej właśnie ta wiedza, to co czerpała z telewizji czy z internetu, z faktami. I powiedziała, to był moment, kiedy zrozumiała, że żyła w błędzie. To tak jak właśnie ze świętym Pawłem, który wcześniej był szawłem, gorliwy, ale jednak w błędzie. I potrzeba było takiego damaszku, takiego oświecenia, takiego, można powiedzieć, przemeblowania głowy, żeby rzeczywiście iść ku prawdzie. Wydaje się, że w naszej rzeczywistości, w której żyjemy, także w rzeczywistości Kościoła w Polsce, ale także w rzeczywistości naszej polskiej, bardzo często operujemy właśnie na bazie zasłyszanych jakichś treści, których nie sprawdzamy, nazywa się to fake newsami z angielska.
Zobaczcie, jak często ta nasza przestrzeń publiczna, przestrzeń życia społecznego, kulturowego, ale także religijnego często bywa właśnie zaśmiecana takimi tekstami, takimi wiadomościami, takimi, można powiedzieć, wydarzeniami, które bardzo często nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Dzisiejsze czytanie na przykładzie świętego Pawła, ale także świętego Jana, który mówi o tym, żebyśmy miłowali Boga nie tylko językiem, nie tylko słowem, ale czynem i prawdą, to właśnie jest wezwanie do tego, żebyśmy szukali prawdy. Żebyśmy szukali prawdy, która ma gdzieś budować fundament naszego życia. Że właśnie człowiek, żeby wyszedł z tej pewnej bańki medialnej, bańki takiego pewnego szumu, pewnych informacji i pytał o prawdę. To ciężko, to trzeba powiedzieć, już to chyba wielokrotnie mówiliśmy, że coraz bardziej w imię wolności jesteśmy spychani na margines. W imię wolności jesteśmy coraz bardziej kontrolowani, jesteśmy coraz bardziej manipulowani. To, co mnie bardzo boli, o tym już wcześniej mówiłem, to to, że doszliśmy do takich momentów, że nie można pytać, nie można rozmawiać, nie można dyskutować. Że jest jedna linia, koniec, kropka. To nie jest wcale Ewangelia. To nie jest wcale sposób głoszenia dobrej nowiny. Jezus pozwalał wypowiadać się. Jezus pozwalał przychodzić z różnymi pytaniami, z różnymi wątpliwościami, nawet te, które były sprzeczne z wizją Bożą. I na tym właśnie polega ludzki rozum, dar, który mamy od Pana Boga, dar, który każe nam szukać prawdy. Dlaczego? Dlaczego człowiek nie może żyć bez prawdy? Dlatego, że w pewnym sensie wtedy traci własną tożsamość. Żyje w pewnej iluzji, w bajce, w czymś, co jest, można powiedzieć, właśnie nieludzkie. Człowiek potrzebuje prawdy. I właśnie można powiedzieć, jakie jest remedium na ten kryzys prawdy, na to powątpiewanie o prawdzie. Jakie jest remedium na to, żeby wrócić do prawdy. I tu daje nam to słowo Ewangelia, podpowiedź Ewangelia. Jezus mówi, trwajcie we mnie. Trwajcie we mnie. Nie w jakichś ideologiach, nie w jakichś filozofiach, nie w jakichś mądrościach ludzkich, które mogą rzeczywiście przekonywać tłumy, pociągać za sobą tłumy, ale Jezus mówi, trwajcie we mnie, to znaczy w krzewie winnym. Wszystko to, co rośnie w krzewie winnym, wszystkie latorośle, które są złączone z krzewem winnym, mają dostęp do soków życia. Tymczasem te, które zostają odcięte, te, które znajdują się poza krzewem winnym, usychają i umierają. Właśnie tak, moi drodzy, jeżeli jesteśmy poza Jezusem, jeżeli jesteśmy poza Jego prawdą, poza prawdą Ewangelii, to można powiedzieć, że niby żyjemy, ale tak naprawdę usychamy i w konsekwencji tracimy życie.
To jest bardzo ważne, żeby zauważyć, że ta nauka Kościoła, nauka Jezusa jest nauką najbardziej odpowiednią dla człowieka, że jest nauką najbardziej adekwatną do człowieka, bo jest to nauka Boża. Któż może znać człowieka bardziej niż Bóg? Któż bardziej zna moje serce niż Bóg? I kiedy popatrzymy na naukę Jezusa, która jest przekazywana w Kościele, to można powiedzieć, znajdźcie chociaż jakąkolwiek, która jest nierozsądna, która jest sprzeczna z ludzkim rozumem, która jest sprzeczna z ludzkim dobrem. Ona może być wymagająca, może stawiać wysokie poprzeczki, ale jest to prawda, która jednak prowadzi człowieka do rozwoju. Nawet w kontekście tych ostatnich różnych sytuacji związanych ze szczepieniami, gdzie wychodzą sytuacje tej zakrzepicy i znowu jakby przemilczany pewien fakt, że zdecydowana większość właśnie tych wypadków zakrzepicy miała miejsce wtedy, kiedy przyjmowano leki antykoncepcyjne. Może nie zawsze one były powodowane, przyjmowanie tych leków było powodowane uciekaniem od niechcianej ciąży, od niechcianego dziecka. Może czasami to była kwestia pewnego procesu leczenia, ale jeżeli tam te leki są przyjmowane, to zobaczcie, jakie one rujnują człowieka. I znowu nauka Kościoła na temat czystości, nauka Kościoła na temat seksualności, znowu można powiedzieć trudna, wymagająca, ale najbardziej ludzka. Jak człowiek zaczyna to wszystko gdzieś poprawiać, to gdzieś to wszystko później obraca się przeciwko niemu. Znajdź choćby jedną naukę Kościoła, która jest głupia, antyludzka, antyhumanitarna. Nie ma takiej nauki, bo jest to nauka Boża. I rzecz ostatnia, na którą chcę dzisiaj zwrócić uwagę, myślę, że wielu z Was widziało już ten filmik, bo z tego, co słyszałem, był także w telewizji publicznej pokazany. Ja obejrzałem ten filmik na jednym z portali społecznościowych zgromadzenia osób, zwolenników Radia Maryja, telewizji Trwam. Gdzieś mała pikieta ludzi, którzy modlili się właśnie o pomyślne rozwiązanie pewnej sprawy. W ręku różańce, rozmodlenie i ciekawy obrazek dziewczyny, młodej dziewczyny, która opasana tęczową flagą trzyma w ręku mikrofon, jakieś nagłośnienie, przedrzeźnia modlitwę Ojcze Nasz. Każde słowo, które wypowiadają osoby tam stojące z wiarą, ona to wszystko przeinacza, wyśmiewa, można powiedzieć, kpi z tego, robi z tego pewien teatr, szopkę.
I cóż za reakcja jednej z kobiet, zadziwiająca. Nie wiem, czy mnie by było stać na taką postawę, ale podchodzi jedna z kobiet starszych właśnie do tej młodej dziewczyny, klęka, całuje ją w stopy. Ta zdumiona podnosi ją, próbuje jej coś tłumaczyć. I piękne słowa kobiety, która mówi o tym, że całe życie modliła się o Polskę, całe życie modliła się o jej przyszłość. Zawsze chciała, żeby ta młodzież właśnie była dumą naszego narodu, a gdy patrzy na te antypolskie wpływy w wychowanie naszej młodzieży, właśnie zawirowanie w życiu młodych, to po prostu boleje, jej serce płacze. Kobiety zaczynają ze sobą rozmawiać, dzieli ich, można powiedzieć, wiele lat, ale dogadują się i nagle ta dziewczyna, która przed chwilą drwiła z modlitwy, kpiła z modlitwy, razem z naszą bohaterką zaczyna się żegnać, zaczyna się modlić. Cóż za wielka przemowa, przemowa świadectwa. To, co właśnie święty Jan powie, nie miłujemy tylko słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Można rzeczywiście było wejść w pyskówkę z tą dziewczyną. Można było rzeczywiście jej udowadniać, że się myli, że to nie ten droga i tak dalej. Podczas gdy ten czyn uniżenia, pokory zrobił zdecydowanie więcej. Tak, dzisiaj trzeba nam prawdy w życiu codziennym, ale prawdy, którą poświadczamy przede wszystkim swoim życiem, a jest to możliwe tylko wtedy, wyłącznie wtedy, kiedy trwamy w Jezusie, który jest umocowaniem, źródłem tych wszystkich wartości uniwersalnych, świętych, prawdy dobrej i piękna. Wracajmy zatem do Jezusa, bierzmy od Niego życiodajne soki, byśmy żyli, żyli w prawdzie. Amen.